Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, siostra Emiliana. Maryja w moim życiu była, bo w mojej parafii był cudowny obraz Matki Bożej Różańcowej. I najpierw poznałam tą modlitwę. Ona odgrywała bardzo ważną rolę w moim życiu. Wiele razy Maryja pomogła mi przez różaniec. Potem poszłam do jej szkoły, sióstr służebniczek. I tutaj przez kontakty z siostrą mistrzynią, przez Boże prowadzenie, uczyłam się, co znaczy być jej służebniczką. I teraz, będąc w Szwecji, w Södertälje, modląc się w kaplicy przy przepięknej figurze wspomożycielki wiernych, ofiarowanej nam przez ojca Salezjanina, ojca Glogowskiego, Maryja pozwoliła mi poznać się bliżej i pokochać. I dziękuję jej za to, że jestem służebniczką. Dziękuję ojcu założycielowi za to, że dał nam ją za wzór. Zawsze z wielkim przeżyciem w nowennie do Niepokalanej mówię te słowa. Wielką uczyniłaś mi łaskę, że pod imieniem Niepokalanej mogę służyć Tobie w tym zgromadzeniu.